Kończy się sielanka i dobre samopoczucie władzy, jak chodzi o uchodźców z Ukrainy. Jak możemy przeczytać w, na portalu Onet, który podaje za głosem dwadzieścia cztery, przybywa głodnych uchodźców w Krakowie. W Krakowie jest zorganizowana taka akcja Zupa dla Ukrainy, która ma swoją siedzibę w, w składzie solnym przy ulicy Na Zjeździe. Organizatorzy tej akcji informują, że głodnych uchodźców przybywa, a sytuacja w Krakowie jest dramatyczna. Brakuje posiłków, a głodnych uchodźców przybywa. Wolontariusze apelują o pomoc. Oznacza to, że możliwości zwykłych ludzi, zwykłych krakowian, którzy oferowali tą pomoc prywatnie w swoim imieniu, właśnie się wyczerpała. Rząd i tak zwane władze miejskie czy wojewódzkie jeszcze nie zauważyły problemu, pomimo tych wszystkich zapewnień, że jesteśmy w stanie przyjąć wszystkich uchodźców i jesteśmy w stanie zapewnić im wszystko, czego sobie życzą. Więc tutaj jest takie sprawdzam i widzicie, jak to wygląda w tej chwili. Te zupy czy te posiłki gotowane w Krakowie trafa-, trafiały w słoikach do uchodźców przybywających z granicy i również tych, którzy mieszkali tutaj na miejscu. Portal podaje, że było gotowane nawet osiemset litrów zupy dziennie. W tej chwili ludzie, którzy działają tam przy tej zupie, nie mają już z czego gotować. Możemy domniemywać, że właśnie możliwości pomocy, jak chodzi o dostarczanie produktów, półproduktów, się skończyły. Oprócz tego, że brakuje produktów, żeby te zupy gotować, to okazuje się, że brakuje również środków higieny i jedzenia oczywiście. Wynika to po pierwsze z tego, że władze miasta ani władze województwa nie stworzyły sprawnie działającego systemu zaopatrywania magazynów w te produkty. Są podobnież jakieś magazyny, które przyjmują towary na paletach, ale też na tych samych paletach z tego, z tych magazynów te towary wyjeżdżają i właściwie nie wiadomo, gdzie one się później znajdują. Jakoś tak to jest zorganizowane, że ludzie już teraz nie mogą kupić trzech paczek makaronu, tak jak tutaj piszą, i przynieść go po prostu do tego, tylko jakoś to zupełnie jest zablokowane. Rozumiem, że znowu radosna twórczość urzędników też przyczyniła się do tego, że, że nic się nie da zrobić. No to tradycyjnie tutaj już jak chodzi o współpracę z urzędnikami, no to, to jest doświadczenie, które jest z nami od lat, że jak gdzieś tam urzędnicy włożą swoje łapy, to zaraz okazuje się, że to, co kiedyś działało, już przestaje działać i nagle nic się nie da zrobić. Co oczywiście nie przeszkadza w tym, żeby odtrąbić sukces, no bo przecież sukcesów nigdy dość. Także mamy jeden sukces, a kolejnym sukcesem jest wizyta pana premiera na Ukrainie, w Lwowie, gdzie tam otwierał miasteczko z, z tych kontenerów.
Zasady życia ludzkiego, niszczy życie na Ukrainie, ale także wypala do gołego betonu i zostawia za sobą dymiące zgliszcza. To powoduje, że już jest dziesięć milionów osób musiało opuścić swoje domy. Dwa i pół miliona z nich jest w Polsce, ale nie zapominajmy o tym, że sześć milionów osób jest wewnętrznie gdzieś rozlokowana na Ukrainie. I tutaj we Lwowie jesteśmy w Parku Stryjskim, w którym Polska razem we współpracy z władzami ukraińskimi doprowadziła do skonstruowania specjalnego miejsca, specjalnego, nazwijmy to, miasteczka kontenerowego. To jest miasteczko, które ma być w krótkim terminie używane. Warunki życia są tutaj typowo przejściowe dla tych ludzi, którzy po prostu nie mają się gdzie podać. Rozmawialiśmy tutaj z dziećmi ze Słowiańska, ze wschodu Ukrainy. Są osoby z Mariupola, z Buczy, z Doniecka, z Donieckiej, z Donieckiego obwodu. Wszystko to pokazuje, jaka jest skala zniszczeń tutaj na Ukrainie. I dlatego nie możemy zostawić naszych sąsiadów w osamotnieniu. Najgorsza rzecz dla tych, którzy walczą, jest świadomość, że mogą być osamotnieni. Musimy podtrzymywać tego ducha walki właśnie także poprzez to, że troszczymy się o najsłabszych. Tutaj widzieliśmy kobiety, dzieci, bo mężczyźni są na froncie, walczą o wolną Ukrainę, ale także o nasze bezpieczeństwo.
Ten pomysł budowy miasteczek kontenerowych był omawiany na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego u pana prezydenta, podnoszony przez pana Pawła Kukiza i dziś został wykonany. Dziękuję wszystkim za inspirację, ale także za realną, operacyjną, organizacyjną pracę, za wykonanie. Szanowni Państwo, to jest wielki, całościowy problem.
No i jak się okazuje, to na Ukrainie da się zrobić miasteczko dla uchodźców zrobione z jakichś baraków przenośnych, obwoźnych czy jakichś takich, a w Polsce czegoś podobnego nie da się zrobić, bo w Polsce nas stać na to, żeby uchodźców zakwaterować w, w hotelach i płacić im za ten pobyt żywą gotówką, na którą składają się polscy obywatele. Na Ukrainie takie rzeczy nie przechodzą. Na Ukrainie nie zapewnia się pobytu w hotelach uchodźcom. Pakuje się ich normalnie do baraków i tam sobie mieszkają tymczasowo. Można, no widać, tam można, u nas nie można. U nas jest bogato. W Polsce jakieś takie jest przeświadczenie tych wszystkich polityków, czy jak ich tam nazwać, że polski podatnik jest w stanie zapłacić za wszystkie pomysły tych rządzących. Mam nadzieję, że już wkrótce się okaże, że polski podatnik nie będzie taki chętny do sponsorowania urzędniczych głupot. Bo już to, co było dobre, to zdaje się, że odchodzi w niepamięć, bo tu już mamy świeże dane o inflacji i jak się okazuje, inflacja rok do roku, jak chodzi o ceny producentów, wzrosła o dwadzieścia procent. Więc gratuluję Państwu rządzącym dobrego samopoczucia. Wkrótce się też przekonacie, co to właściwie oznacza. To nie jest tak, że to tylko obywatele odczują tą inflację. Wy za nią zapłacicie również. Mam nadzieję, że ta cena, jaką zapłacicie, będzie bardzo wysoka. Bo to nie jest tak, że to ta inflacja wzięła się znikąd. Ta inflacja to jest wasza zasługa. Wy do tego się dołożyliście i właściwie to wy ją spowodowaliście. I nie pomogą zaklęcia, że to wojna, że to wina Putina, czy wina kosmitów.
Tak nie jest. Wszyscy doskonale wiedzą, że to jest wasza robota i to jest skutek waszego zarządzania krajem. Zresztą zarządzania nieodpowiedzialnego. Jeszcze dwa słowa na temat tej wizyty Pinokia we Lwowie. Jak się okazało, pan Pinokio odwiedził cmentarz Orląt Lwowskich. Tak jakoś się stało, że nawet te lwy, które tam były zasłonięte tymi dyktami, bo, no bo kuły w oczy, to nawet w związku z wizytą premiera Rzeczypospolitej Polskiej nie zostały odsłoń-, odsłonięte. No to po prostu żal nawet patrzeć na to i żal patrzeć na tych ludzi, te, te miernoty polityczne, tych nieudaczników, żeby nie móc takiej prostej sprawy załatwić, to jest po prostu brak słów, no. Po prostu brak słów. I to może tyle mojego komentarza do tej wizyty, bo tu się cisną na usta mocne słowa, a chciałbym wam tego oszczędzić. Chociaż może i niesłusznie, ale tym razem wam jeszcze oszczędzę. Informacja z listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Bankier kropka p l informuje, że skrajna bieda w Polsce dotyka ponad dwa miliony Polaków. Ludzie żyją za mniej niż dwadzieścia złotych dziennie. I liczba ubogich Polaków wzrosła o czterysta tysięcy osób w stosunku do dwa tysiące dwudziestego roku. Więc znalazłoby się w Polsce sporo osób, którym ta pomoc by się przydała. Ale po co pomagać swoim, jak można pomagać obcym? I to w, takich, w takiej skali, y, której nawet u siebie nie mają. Nie jest to oczywiście z mojej strony wezwanie do tego, aby zaprzestać pomocy, tylko chodzi o to, żeby tą pomoc dawać w sposób racjonalny. Pomoc pole- powinna polegać na tym, że oczywiście się pomaga, ale nie w taki sposób, żeby szkodzić samemu sobie. A ta pomoc, która tutaj jest y, robiona w Polsce y, rękami tych urzędników, a właściwie nie rękami, tylko podpisami i papierami, będzie skutkowała tym, że Coraz więcej Polaków będzie w tej skrajnej biedzie. A to dlatego, że podatki, które się od nas zabiera, są normalnie marnowane. Więc zostawiam to Wam pod rozwagę i dziękuję za uwagę. Do zobaczenia następnym razem.